Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym odcinku, tym razem odcinek z serii Saloon News, czyli nasza cowtorkowa seria, w której informuję was o zniżkach, premiach i ogólnie o tym, co aktualnie dzieje się w Red Dead Online. Więc zaczynajmy. Zaczniemy od takiej mini premii, powiedzmy, i dotyczy ona zadań dnia. I uwaga, uwaga, tutaj mamy wyzwania, proszę bardzo. I zobaczcie, że tutaj za każde zadanie dostaję normalną wartość, ale jeżeli wykonacie w tym tygodniu przynajmniej serię 3 dni, czyli po prostu w jeden dzień zrobisz jedno zadanie, w drugi dzień drugie, w trzeci dzień trzecie, <laughs> bez żadnej przerwy, to dostaniesz specjalną nagrodę. A raczej każdy, kto gra właśnie w Red Dead Online, tą serię ma, no bo come on. Wiecie, zadania dnia to jest podstawa. Jeżeli nie robisz zadań dnia, no to po prostu zacznij je robić. Bo naprawdę w Red Dead Online jest to podstawa gameplayu. Taka prawda. I teraz, tutaj Rockstar nam fajnie to przedstawię, pokażę wam. Jeżeli właśnie w tym tygodniu zrobicie to, dostaniecie, uwaga, uwaga, 10 specjalnych lekarstw, 10 specjalnych toników, 10 specjalnych olejów z węża i 20 sztuk zapalającego śrutu do strzelby. Akurat najlepsze z tych wszystkich moim zdaniem to jest śrut, ponieważ właśnie jeżeli ktoś nie ma receptury, no to będzie mógł zrobić sobie ten śrut tak czy siak, a raczej odebrać i wykorzystać. A to jest całkiem fajna sprawa, prawda? Więc spoko. Wydaje mi się, że zapalający śrut ja mam, to mogę wam pokazać, jak to wygląda fajnie. Jest. Łuski zapalające, weźmiemy sobie jakąś fajną strzelbę, na przykład to tłokowo. Łuski zapalające, proszę bardzo. I zobaczcie, to fajnie wygląda. Masakra. Normalnie strzelamy ogniem, to jest piękne. Dodatkowo jest jeszcze premia na, uwaga, uwaga, tryby konfrontacji i wyścigi. I jest to premia do podwójnego expa, więc jest spoko sprawa, ale moim zdaniem dalej się nie opłaca, lepiej robić, jeżeli chcecie expa kolekcjonera, coś o tym wiem, bo sporo tego kolekcjonera porobiłem. Dodatkowo warto wspomnieć, że jeżeli po prostu w tym tygodniu sobie przynajmniej raz zagrasz, no to dostaniesz za friko 5 sztabek złota. Tako, normalnie wariacie, nic nie musisz robić, tylko wystarczy wejść, zagrać sobie 5 minut i 5 złotych sztabek wpadnie na twoje konto, więc to jest akurat spoko sprawa. Fajnie, że Rockstar dba o tych nowych graczy, żeby przynajmniej było ich stać na te role podstawowe. W tym tygodniu mamy naprawdę bardzo fajne zniżki i tutaj zaczynamy od sklepu z bronią, bo zobaczcie, że tutaj mamy wszystkie, uwaga, uwaga, pistolety tańsze, tak jest, więc polecam sobie zakupić pistolet Volcanic, jest zajebisty, półautomatyczny, tak samo jak Mauser, no nie są moimi faworytami, ale jeżeli to jest cena, to też są w bardzo atrakcyjnych cenach aktualnie dostępne. Lecimy sobie dalej. Mamy także zniżkę, jeżeli chodzi o ogólnie karabiny.
O, proszę bardzo, karabin Springfield jest tańszy. Na przykład. Kosztuje tylko i wyłącznie 93. Więc chyba sobie go kupię. Nie jestem jego ulubieńcem, ale spoko. Karabin z zamkiem obrotowym także jest tańszy. Tak samo praktycznie wszystkie pasy są aktualnie tańsze, proszę bardzo. Więc jeżeli ktoś potrzebuje, no to jest to tańsze, więc spoko. Dodatkowo także broszury są tańsze, proszę bardzo. Ja akurat wszystkie mam kupione, ale zobaczcie, że na przykład tutaj wszystkie broszury są tańsze, więc ja wam oczywiście polecam zapalający śrut, wybuchowe brenki, breneki raczej. Dodatkowo amunicja wybuchowa róż do raka także jest spoko. Plus jest taki, że jeżeli kupicie tą amunicję wybuchową, to macie do wszystkich broni oprócz shotguna, więc to jest najbardziej opłacalne, bo do shotguna jest osobna, co jest bez sensu trochę. Skoro rewolwer, karabin i tak dalej ma tą samą, no to czemu strzelba ma inną? Oczywiście, inaczej wygląda pocisk, ale w karabinie i pistolecie też jest inny pocisk, to akurat tego nie rozumiem. Więc akurat dziwna sprawa, ale Rockstar tak zrobił, ja wszystko mam kupione, więc w tym tygodniu nie zyskam nic, ale spoko sprawa, że Rockstar coś takiego dla was przygotował. W tym tygodniu jest sporo zniżek, jeżeli chodzi o ogólnie jakieś poncho na przykład. Jest takie poncho i jeszcze takie, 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 sporo tego jest. Spoko. Kiedyś tego w ogóle w Red Dead Online nie było i to była trochę takie marzenie graczy, nie? Dajcie nam możliwość zakładania poncho. I w końcu Rockstar nam dał, więc spoko sprawa. Ja akurat nie za bardzo tego lubię, no bo do kobiety jakoś mi to nie pasuje. Do faceta okej, ale do kobiety... No może jak fajnie bym strój dopasował, to byłoby spoko. Dobra, dalej. Koszule są tańsze, więc spoko. Można się fajnie ubrać w miarę tanio. Spodnie, proszę bardzo. I te zniżki są ogromne, zobaczcie. Na przykład z 60 dolarów na 20, z 7 na 2, 17, 25, 7,5. Masakra. Spore zniżki, ogromne wręcz bym powiedział. Rękawice także są tańsze, proszę bardzo. Sporo tego. Lecimy do stajni, nie bez powodu, proszę państwa. Dlatego, że tutaj też są zniżki. W poprzednim tygodniu była zniżka 70% na bardzo dobrego konia. Niestety zapomniałem go kupić. I w tym tygodniu jest kolejna zniżka. I też na bardzo fajne konie, chociaż nie są to konie szybkie. Ale jest to konie po prostu, który fajnie wygląda. Jest to zniż pociągowy. Jest to koń pociągowy. To jest fajny i to jest chyba koń tego, jak on się zwie. No ten taki dzban z fabuły. Przywódca. O Boże, zapomniałem. Przypał. Dobra, ale ten, chyba to jest jego, nie? Taki biały.
I dalej jest tak, że tutaj uwaga, koń bojowy. Taki wiecie, napakowany, też taki jeden gość w fabule miał takiego. Spoko. I na koniec ostatnie zniżki dotyczą obozu. Proszę bardzo, wystrój, namiot, flaga, wyposażenie, pies, ubrania Cripsa, to wszystko jest tańsze, więc polecam wam z wyposażenia szczególnie kupić sobie garnek do duszenia. Punkt szybkiej podróży się przydaje. Wóz dostawczy wiadomo, że jest ok, no bo to jest do handlarza. Schowek na broń pozwoli wam schować niepotrzebne bronie. Ognisko z wyposażeniem podobno jest spoko, ale ja większej różnicy nie widzę, ponieważ ognisko te pozwala wam szybciej piec rzeczy. Ale nie widzę różnicy większej. Pies to wiadomo, przed atakami was... Wait, Crips! No nie. Pies przed atakami was broni w pewien sposób, bo daje wam znać. A jeżeli chodzi o ubrania, no zobaczcie, że kurde, Crips nie chce się pokazać z dobrej strony. Dobra, więc to tyle w tym materiale. Dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie znać, jeżeli wam się odcinek spodobał, łapką w górę. Siemano, cześć, elo!